Witam wszystkich serdecznie na następnym dniu Adwent ze Świętym Ojcem Pio. Dzisiaj mamy 26 dzień Adwentu, czwartego tygodnia, Miłość. Czyta Sylwia Niezapominajka. Myśl Ojca Pio. Jak radosnym czyni mnie Jezus, jakiż słodki jest Jego duch. Lecz jestem zażenowany i nie mogę zrobić nic innego, jak tylko płakać i powtarzać: Jezu, pokarmie mój. Najbardziej zasmuca mnie jednak to, że za całą miłość Pana Jezusa odpłacam Mu tak wielką niewdzięcznością. On ciągle mnie kocha i coraz bardziej jednoczy mnie z sobą. Zapomniał o moich grzechach i chciałoby się powiedzieć, pamięta tylko o swoim miłosierdziu. Każdego ranka przychodzi do mnie i wlewa w moje biedne serce wszystkie potoki swojej dobroci. Chciałbym, gdyby to było w mej mocy, myć moją krwią te miejsca, gdzie popełniłem tak wiele grzechów, gdzie zgorszyłem tak wiele dusz. Niech będzie uwielbione miłosierdzie Pana Jezusa. Epistolario 1, strona 265. Tak, moi kochani, kiedy upadamy, kiedy grzech jeden czy ileś może nas przytłaczać i załamywać, my musimy pamiętać o wielkim miłosierdziu Pana i zawsze się zanurzać w miłosierdziu i dobroci Pana, a wtedy On nas podźwignie, uleczy, wyzwoli z grzechów i pomoże, byśmy szli Jego drogą i dążyli do doskonałości, byśmy stawali się lepsi, by w naszych sercach nie zabrakło nigdy miłości, dobroci i ufności do Pana, w pomoc Pana. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wiele błogosławieństw i łask Bożych. Dobrej nocy. Pozdrawiam cieplutko. Z Panem Bogiem, kochani.